Pokaż, koteczku, co masz w środeczku. Właściciel chce zmienić tą głowicę. Może ma rację. Zmienię ją, ale bez kalibracji. Nie mam narzędzi do tego. I poza tym ten sprzęt będzie tylko odtwarzał. Tyle widać w środku. Nic. Żeby dostać się do środka, to nawet nie wiem, co trzeba by rozbebeszyć. Masakra. Tu mechanizm. Solidne koło zamachowe, jeden silnik. Jak dla mnie, no przy Tandbergu z trzema silnikami to nawet nie stało. Popatrzmy na mechanizm. No widać, że ten magnetofon nie dorównuje klasą reszcie. Ja nie mówię, że jest zły. O, a to co? A, takie sprężyny plastikowe. Fajnie. U nas by były porządne stalowe. Tu plastikowe. To takie sprzęgło. No ale działa. Na ile to trwałe? Napęd przez kółka, cierny, bez pasków. Pasek tylko do licznika. I na koło zamachowe. Słabo widać. Musicie uwierzyć. No dobra. Niestety nie mam sprzętu, żeby pokazać to live. I pewnie byłaby z tego niezła komedia. Ludzie by się śmieli. Jak tak można robić? No ale spróbuję.
Głowica. Czerwony z przodu, niebieski z tyłu, różowy z lewej, biały z prawej. Głowica trochę syfiasta, ale ona była czyszczona. Jeszcze nie pomogło aż tyle, ile miałem nadzieję, że pomoże. Ale zmienimy, zobaczymy, co to da. Wydaje mi się, że ja bym nie zmieniał, ale nie wykluczam, że będzie dużo lepiej. Zobaczymy. Ustawiamy głowicę. Najlepszy efekt, jaki daje radę zrobić, to jest coś takiego, widać obraz pływa. No ale to jest magnetofon. Wystarczy, że przybliżę śrubokręt do śrubki i już zmienia się charakterystyka. Więcej chyba nie dam rady ustawić. W tej chwili nie jest źle. Ok.